Cześć, jestem Magda z CarryLove kropka p l. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, czym różnią się poszczególne nosidełka Deuter, dlatego że jak przychodzicie do nas kupić bądź wypożyczyć nosidełko, bardzo często zastanawiacie się, jakie są różnice pomiędzy trzema modelami, które mamy na sklepie. Zaczniemy od nosidełka Kid Comfort. To jest nosidełko, które jest najbardziej zabudowane z tych wszystkich trzech modeli. Ono zarówno tutaj te boki, które otulają malucha, jak i chinpad mają najbardziej wypełnione i zabudowane. Tutaj również mamy największą komorę załadunkową na dodatkowe rzeczy. Jest ona zapinana na suwak. Mamy również w niej kieszonki tutaj po bokach pasa biodrowego. Swoją konstrukcją nosidełko Kid Comfort jest najbardziej przystosowane do sylwetki męskiej. Jest ono również najcięższe ze wszystkich trzech modeli. Drugim modelem jest Kid Comfort Active, który jest nosidełkiem lżejszym od Kid Comfort. Tutaj te boki są mniej zabudowane, bardziej przewiewne, ponieważ są z takiej siateczki. I tutaj również chin pad jest tylko taki symboliczny, milutki, natomiast nie jest tak gruby i otulający jak w modelu Kid Comfort. Mamy tutaj również mniejszą strefę załadunkową. Jest tutaj kieszonka, która jest zapinana na taki haczyk i również bardziej przystosowany do sylwetki męskiej. Do modelu Kid Comfort Active pasuje również daszek, który pokazywałam przy Comfort, przy nosidełku Comfort, natomiast nie jest on dołączony w zestawie. Trzeba go dokupić oddzielnie. Trzecim modelem jest Kid Comfort Active S L. Tak naprawdę budową i funkcjonalnością nie różni się dużo od modelu Kid Comfort Active, natomiast model S L jest przeznaczony do noszenia przez kobiety. Tutaj jest troszeczkę inaczej i inna długość pasów naramiennych, są one krótsze. Również możemy je oczywiście tutaj sobie wyregulować na wysokość. Natomiast pas biodrowy jest węższy, dzięki czemu lepiej pasuje do kobiecej sylwetki. Również nie ma w zestawie do niego daszka przeciwsłonecznego, trzeba go dokupić oddzielnie. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam różnicę pomiędzy poszczególnymi modelami nosidełka Deuter. Natomiast jeżeli chcecie przymierzyć, zobaczyć, które będzie pasował dla Was najlepiej, bądź w którym najlepiej będzie Wam się nosiło Wasze dziecko, zapraszamy Was do Warszawy na Anielewicza trzydzieści siedem. Możecie u nas takie nosidełka przymierzyć, możecie je wypożyczyć, również wysyłkowo, jak również zakupić. Oferujemy również abonament na wypożyczenie przez, przez cały rok, dzięki czemu możemy Wam zaproponować najlepszą cenę za długi czas wypożyczenia. Zapraszamy!